How I Met Your Client i Offtop. Teraz możemy się już wygodnie na tych fotelach rozsiąść, bo już nie będzie pytań z książki, z notesika tak zwanego, tylko będą z mojej głowy. Słuchaj, wspomniałaś o tym, bo to jest rzecz, która też bardzo będzie interesowała naszych słuchaczy, że największym problemem aktualnie w usługach nie jest to, w jaki sposób pozyskać klientów, tylko w to, w jaki sposób znaleźć ludzi, którzy są w stanie ich otworzyć, że byłabyś w stanie się skalować, byłabyś w stanie otworzyć jeszcze drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą filię, tylko ty po prostu nie masz skąd zrekrutować ludzi.
Nie mam pracowników.
To powiedz mi, jak do tej pory udawało ci się zrekrutować dobrego pracownika? Jakie przyjęłaś cechy, które sprawiały, że ta rekrutacja na przykład kończyła się sukcesem?
No przede wszystkim dużo osób w branży beauty wykonuje te usługi w domu na przykład. I staram się ściągać tych ludzi po prostu do salonu. Tłumaczę im wszystkie plusy po prostu siedzenia w salonie i robienia tego legalnie przede wszystkim i na wyższym poziomie.
Okej.
I te ludzie nie są stratni materialnie, ponieważ oni zarabiają tyle samo co w domu, bo w salonie mogą mieć wyższy cennik po prostu.
Mhm. Okej.
Więc ściągam ich po prostu stamtąd. Teraz obecnie zatrudniam dużo ludzi przyjeżdżających z Ukrainy, w sensie, że tak zwanych uchodźców, jeżeli można to tak nazwać, bo to są fajne specjalistki na bardzo wysokim poziomie. Jeden minus, że jeszcze nie ogarniają języka, ale to też nie na dzień dobry, na poziomie paznokci się dogadają zawsze.
Ale wiesz co, bardzo dużo Polaków też nie ogarnia języka jeszcze, <laughs> także.
<laughs> To też jest taki problem, właśnie też problem.
Ale o to chciałem zapytać, czyli jak się zmienił rynek po, no tak naprawdę otwarciu rynku dla osób z Ukrainy, to przyjechały głównie kobiety. No i nie ukrywajmy, że ta część usług, czyli związanych z tą branżą beauty, była tam popularna. To znaczy często, często, czy widzisz i dostrzegasz taką dużą konkurencję, czy raczej to jest to, o czym mówiłaś?
Tak, bardzo.
Nagle masz po prostu osoby do pracy.
Ja ogólnie widzę dużą konkurencję po prostu w branży beauty. W mojej kamienicy, gdzie ja mam lokal, ja mam jeszcze 5 salonów kosmetycznych. Po prostu ich jest dużo. Dużo i tyle. Jeżeli chodzi o osoby przyjeżdżające, to dla mnie to nie jest problem, bo oni mają niską cenę, powiedzmy. Na taką niską cenę idzie klient, który zgadza się na takie warunki i na taką cenę, więc to jest nie mój klient.
Mhm. Okej.
Ja dążę do takiego klienta, którego będzie stać na moją usługę w każdych warunkach, bo to jest ważne, bo jeżeli człowiek dzisiaj się zgadza płacić taką cenę, gdzie czasy nie są bardzo sprzyjające, to znaczy, że jutro wysokie prawdopodobieństwo, że on przyjdzie na moje usługi, nie? I zapłaci tyle, ile po prostu ja powiem, bo on jest świadomy ogólnie procesów ogólnych na rynku, na które my niestety nie mamy żadnego wpływu, więc my po prostu się dostosowujemy lub nie.
Mhm.
Osoby zatrudniam obecnie przyjeżdżające, ponieważ to są bardzo dobre specjalistki. Niestety wśród Polek, nie, jeżeli chodzi o stylistek, to słyszę takie coś, że da pani mi 5 tysięcy na rękę, bo jeżeli nie, to mi się nie opłaca wychodzić z domu, bo ja siedzę z dzieckiem.
Mhm.
No kurczę, mnie nie stać na dzieci na przykład, czy tam na rodzinę, bo ja muszę codziennie pracować, ja muszę wychodzić z domu na przykład, nie? Ja nie mam problemu zapłacić człowiekowi 5 tysięcy, ale
Ale Kseniia, no, powiem ci szczerze, że brzmi to wcale nie jako super, super życie przedsiębiorcy, tylko cały czas wspominasz o tym, że kurczę, nie masz czasu na rodzinę, nie masz czasu na dzieci, nie masz czasu na nic, pracujesz od rana do nocy. To gdzie tu jest przyjemność w prowadzeniu biznesu? Gdzie to jest ta część związana z tym, że się rozwijam, że mam lepiej niż jakbym miała na etacie u kogoś?
mi się wydaje, że to po prostu taka cecha ambitnych ludzi, że zawsze im będzie mało czegoś, że oni dochodzą do pewnego poziomu i zawsze jest to jeszcze nie ten poziom, którego chcemy osiągnąć.
A czego ty oczekujesz od siebie i od swojego biznesu?
I
Gdzie jest ten sufit?
ja nie wiem, gdzie jest sufit.
Gdzie to się kończy?
Szczerze to
Gdzie mówisz, okej, czas zwolnić, czas się zająć.
bardzo, bardzo ciekawe pytanie. To nawet nie chodzi o poziom zarobku, bo pieniądz nie jest dla mnie taki ważny. Dla mnie ważne być renomowaną branżą, renomowaną firmą, w sensie, że rozpoznawalną, taką modną, nie?
Mhm.
Żeby każdy wiedział, że moje usługi są najlepsze na przykład w Katowicach czy tam na Śląsku, że najwyższa jakość. Ale teraz, tak jak mówię, że na przykład jest kategoria ludzi, którzy bardzo dobrze zarządzają swoją firmą pod kątem marketingową, może i nie zarabiają na tym aż tak super, ale są bardzo renomowani.
Mhm. Mhm.
Ja na przykład idę bardziej za lepszym zarobkiem, super być renomowanym, super mieć fajne usługi, ale z czegoś trzeba żyć, nie? Tutaj zależy, na co ty stawiasz i czego oczekujesz.
No, ale bo czekaj, bo teraz to mi się powiedział, teraz mam pewien dysonans, bo powiedziałeś z jednej strony, że pieniądze nie są najważniejsze, a z drugiej strony mówisz, że jednak ten zarobek to jest coś, co za czym ty.
Miesza. Jeżeli wybieramy między tym, żeby być wow, super popularnym i mieć jakąś stronę instagramową, być jakąś blogerką, influencerką i tak dalej, ale nie mieć z tego pożytku, czy po prostu wykonywać bardzo dobrze usługę, być dobrą firmą, renomowaną, ale nie jakąś taką, która, nie wiem, kokosy zbiera, to bardziej taką stabilizację.
Mhm.
Ja uważam, że małą łyżeczką. Można, nie wiem, można szkolić i zarabiać po 15 tysięcy za szkolenie, ale to raczej na chwilę obecną nie moja historia.
Mhm.
Ja wolę małymi kroczkami, bo ja też nie jestem w stanie powiedzieć, czy ja jestem gotowa do takiej skali interesu, czy takiej skali zarobku po prostu.
Okej. Okej.
Ale prawda jest taka, że musisz codziennie pracować i przez to, że mi się wydaje, że ja pracuję codziennie i od 8 i do samej nocy, ja jestem w stanie dostosować się do większej ilości klientek, mieć ich więcej po prostu, bo jestem dłużej otwarta i w różnych godzinach każdej osobie inaczej pasuje, więc to jest też taki mój plus, że zdobywam klientów swoją elastycznością pod każdym kątem.
Mhm. Mhm. Okej, a gdzie widzisz taki W jaki sposób będzie rozwijała się ta branża? To znaczy, w którym kierunku ona zmierza? Czy ona zmierza w kierunku, podam tylko przykłady, które ja mam w głowie, nie wiem, większej specjalizacji, w usług takich około medycznych, czyli nie wiem, ostrzykiwania botoksem. Gdzie jest ten kierunek, w którym można się faktycznie wyskalować, w którym można się bardziej wyspecjalizować, który ty byś widziała jako ten, w którym uważasz, że fajnie się rozwinąć?
Wie pan co, teraz, wiesz co, teraz na rynku jest tego tak dużo, że ciężko powiedzieć ogólnie, na co teraz patrzy klient.
Łukasz?
Teraz każda druga idzie na kosmetologię, każda druga jest kosmetyczką, każda tak de facto, która nie ma na siebie pomysłu i myśli, że to jest taki super zawód i taki łatwy, gdzie właśnie nie jest, bo siedzisz 12 godzin w pozycji wymuszonej nad klientką, nic nie widzisz po prostu, siedzisz cały dzień w pomieszczeniu przede wszystkim, nie ruszasz się od słowa wcale.
A nie jest? Mhm.
Więc nie, taki prosty to zawód nie jest. Poza tym, jeżeli chcesz to robić dobrze, ja pracuję w branży 3 lata i ja tylko dzisiaj mogę powiedzieć, że robię to dobrze. 3 lata temu robiłam to w żaden sposób, rok temu robiłam to jeszcze nie do końca dobrze, teraz robię dobrze.
Uważaj, bo teraz wszystkie te klientki, które 2 lata temu były, <laughs> przyjdą.
A nie ma problemu, ja właśnie jestem świadoma, nie?
Kseniia, dawaj pieniądze z powrotem.
Nie, ja jestem świadoma tego, że ja rozwijam się codziennie, moje prace codziennie się zmieniają i to jest właśnie podstawa, żeby być po prostu dobrym w tym, co robisz.
Okej.
Mi się wydaje, że teraz ludzie będą bardziej stawiali na omładzanie na każdy sposób, więc takie ostrzykiwania, botoksy to jest super zabieg, bo to 20 minut i to jest ogromny pieniądz po prostu.
Mhm.
Więc to jest super opłacalne. Mój zawód typowo jako rzęsistka to jest w ogóle nieopłacalny.
Rzęsistka, bardzo mi się podoba. Nie słyszałem tego słowa nigdy w życiu.
Rzęsistka, tak. Rzęsistka.
Super.
Oj, przepraszam, to jest w ogóle nieopłacalne, jeżeli chodzi o pieniądz i o czas, bo to jest 2,5-3 godziny na klientkę i to jest skala pieniężna 150-200 zł, gdzie przy botoksie czy tam na przykład makijażach permanentnych za 2 godziny.
Moja żona mi mówi, że to kosztuje 300 zł. Kłamie mnie.
<laughs> No, to zależy od salonu, to zależy od salonu tak naprawdę, ale tak czy owak, <laughs> no właśnie, jeżeli chodzi o jakieś ostrzykiwania, to masz usługę w pół godziny i kasujesz 1000 złotych, nie?
I trzeba chodzić tam co 2 tygodnie. A nie? Mhm.
Więc to i właśnie każda stylistka paznokci, czy tam kosmetyczka, która wykonała rzęsy, henny i tak dalej, teraz się przebranżowuje na właśnie ostrzykiwanie. Ja nie uważam to za dobre, ja uważam, że po to trzeba mieć jakąś bardziej fachową wiedzę i być lekarzem chociażby, czy tam jakieś studia kosmetologiczne na poziomie magistra, ale nie.
Mhm. Oj, cię będą hejtować. Ja już widzę ten odcinek, jak po prostu leci taki hejt wszystkich polskich kosmetyczek.
A proszę bardzo.
Nie.
No bo tak, no bo są najlepsi, no gdzie, no przepraszam, gdzie ja tam się pcham, no, no, no.
Nie mogę się doczekać, naprawdę. Wsadzasz kij w mrowisko. Dobrze, Kseniu, ostatnie tak naprawdę pytanie. Jestem taką, wyobraź sobie, wiem, że trudno będzie ci sobie wyobrazić, ale wyobraź sobie, że jestem taką, no dlaczego dziewczyną, jestem młodym chłopakiem, który marzy o tym, żeby zostać kosmetologiem, czy kosmetyczką bardziej. Chciałbym otworzyć swój salon. Jakie byś miała dla mnie rady?
Rady: nie brać dużego salonu na początek, wziąć sobie jakieś mniejsze pomieszczenie, niech to będzie 20 metrów kwadratowych, niech to będzie dwa stanowiska. Lepiej mieć pełen kalendarz ludzi i mieć sobie malutki lokum, gdzie to będzie kosztowało naprawdę w zasięgu 3000 te koszta prowadzenia tej działalności, powiedzmy, jeżeli chodzi o lokal.
Mhm.
Nie brać sobie 100 metrów, 150 metrów, ty tego nie ogrzejesz, ty na tym nie zarobisz po prostu. Ty nie to, że będziesz zarabiała na lokal, ty w ogóle nie będziesz, ty będziesz dokładała do interesu.
Okej.
Bo musisz uwzględnić to, że dzisiaj klient jest, a jutro on urodził dziecko, czy wyjechał na wakacje i jutro na nim nie zarobisz na przykład. Czy cokolwiek się zmienia po prostu. Ty masz nad sobą 150 szefów, to są twoi klienci i każdy decyduje sam.
Mhm.
Chce on do ciebie przyjść, czy chce on tobie zapłacić i ile chce zapłacić i ty jesteś w 100% uzależniony od klienta.
Okej.
To nie jest tak, że ty pracujesz sam na siebie, ty pracujesz typowo na klientów i od nich jesteś uzależniony. Więc moja rada jest taka, żeby po prostu robić to na dzień dobry dobrze, uderzać w mocną stronę marketingową, w sensie, że bardzo dobrze prowadzić Instagrama, mocno się reklamować, zainwestować w tą reklamę, być stratnym pierwsze 2 miesiące, dołożyć do interesu, ale zainwestować w tą reklamę, no i robić to dobrze przede wszystkim i później to się rozniesie szybko.
Mhm. Mhm. Ile według ciebie trzeba mieć środków na sam początek, żeby zacząć z takim biznesem?
Zależy, na przykład jeżeli chodzi o rzęsy czy o paznokcie, to naprawdę niedużo, to kwestia 20 tysięcy. Jeżeli to jest lokal 15-20 metrów kwadratowych, wyremontowanie jego, pomalowanie ścian na białe, postawienie jakiejś minimalnej ilości mebli.
Mhm.
Najdroższe to materiały, typowo czym wykonujesz zabieg. W paznokciach będzie drożej, w paznokciach trzeba liczyć gdzieś około 25 tysięcy na start, na same materiały, nie? A jeżeli chodzi o rzęsy, to tam troszeczkę taniej, tam można dokupywać na bieżąco. W paznokciach musisz mieć już coś, żeby klientowi to przedstawić.
Okej.
Jeżeli chodzi o włosy, też możesz na bieżąco dokupywać materiały, tak samo i o przedłużanie, o farbowanie, o każdy rodzaj pielęgnacji.
Mhm.
Na starcie nie musisz mieć mnóstwo tego, możesz dokupywać typowo pod klienta, robić jakieś konsultacje przed i później dokupywać sobie tyle, ile tego potrzebujesz i czego potrzebujesz. Więc to jest naprawdę, jeżeli chodzi tak podsumowując, to do 40 tysięcy złotych jesteś w stanie otworzyć już fajny taki interes na dzień dobry.
Mhm. Wyszliśmy od 10, pamiętam, wcześniej mówiłem.
Tak, myśleliśmy o 10, no ale zależy, nie od kogo.
<laughs> Okej.
Jeżeli bierzemy...
Ale tak jest zawsze z każdym biznesem, że zaczyna się od małych kwot, na końcu się kończy przy 40.
Tak, a kwota się rośnie. Tak. Ale no na przykład w moim przypadku, jak ja otwierałam swój pierwszy lokal, no to mi starczyło 15 tysięcy. 15 tysięcy to był lokal 15 metrów kwadratowych, gdzie byłam tylko ja i tyle, nie? Na mebli, na narzędzia, na materiały, na jakieś takie sterylizacje.
Mhm.
Mi wystarczyło na kasę, kasa fiskalna jest mocno droga, więc na takie rzeczy mi starczyło 15 tysięcy.
Okej.
Także taka kwota suma.
To jeszcze cię poproszę tylko zdradź taką tajemnicę z kuchni salonu kosmetycznego, o której nie wiedzą ani, no przede wszystkim nie wiedzą klientki, czyli są jakieś takie, wiesz, wasze tajemnicze sposoby na zrobienie czegoś, albo faktycznie taka tajemnica, że no, żaden klient na pewno tego nie wie.
Kurczę, szczerze to tak nie wiem co powiedzieć, bo nie oszukujemy ludzi tak de facto, nie?
Ale ja nie mówię, że to muszą być negatywne rzeczy, to może być coś pozytywnego, tylko coś, czego faktycznie co zaskoczy klientów, a czego no po prostu się nie mówi.
Nie, nie ma takich rzeczy.
Nie ma, okej.
Raczej wszystko robimy
Kurczę, myślałem, że będzie taki chwytliwy tytuł potem. Zdradzamy tajemnicę polskich salonów beauty.
właśnie chciałabym coś takiego powiedzieć fajnego, ale teraz mi żarciki te moje są zabójcze po prostu na dzień dobry, że tak, nie, no tak na bieżąco nie, no muszę mieć konkretną osobę, żeby z niej się nabijać, nie?
Okej. Dawaj. To ja przychodzę. Dzień dobry, czy można manicure?
A ja jeszcze często podchodzę do swoich pracowników i często ich zaczepiam, że po prostu zaczepiam.
Ale...
Ona tam robi coś przy klientce, ja mówię, nie wiem, zaoferowałaś pani kawę, a pani siedzi bez niczego, może tam nie chciała, czy coś. Ja mówię, no zawsze cię muszę pilnować, czy coś w tym stylu, nie?
No i potem się dziwi, że oni odchodzą. <laughs> To się nazywa mobbing.
<laughs> Znaczy, nie, no właśnie jest coś takiego, ale w bardzo żartobliwej formie, nie? Że tak bardzo się śmiejemy.
Okej, jest coś takiego?
Tak, że śmiejemy się po prostu z siebie, no kurczę, no 12 godzin dziennie, tak, dobra atmosfera, tyle czasu z tymi ludźmi się spędza.
<laughs> Okej. Dobra atmosfera się nazywa. Mam nadzieję, że twoi pracownicy też tak myślą, że to jest dobra.
No ja mam też taką nadzieję, że właśnie też tak myślą, że nie, no mamy naprawdę tak bardzo rodzinnie, nie?
Okej.
Bardzo rodzinnie, że jestem mocno związana z ludźmi i to jest właśnie błąd w tym przypadku bycia szefem, że to nie można jakby przywiązywać się do pracownika, ale no niestety życie, no jesteś tylko człowiekiem, nie da się.
A inaczej się nie da, no jak się z ludźmi pracuje, to potem...
Po prostu się nie da, także po prostu lubisz tych ludzi i ciężko się rozstawać, ciężko i z klientami, bardzo ciężko z klientami się rozstawać. Ja pamiętam do dnia dzisiejszego każdą historię, którą mi klientki, tak, każdą.
Tak?
I szkoda, że oni nie pamiętają po prostu o mnie, nie? Że ja o nich zawsze pamiętam i fajnie kiedyś po prostu zapytać, co tam u ciebie, nie? Bo ja tęsknię na przykład. Nie przyznam się, że tęsknię za klientami, za pracownikami.
Naprawdę? O, i to jest tajemnica, o którą mi chodziło.
Tęsknię bardzo za ludźmi, ale nigdy im tego nie powiem. <laughs>
<laughs> Czyli jednak odkryła nam tajemnicę polskiej branży beauty. One za wami tęskną.
Tak, bo ja bardzo tęsknię, bo ja uważam, że do mnie przychodzą takie indywidualistki, że to są wartościowe osoby i szkoda z nimi po prostu tracić kontakt.
Okay.
Moja usługa się nie kończy na rzęsach. Ja o nich zawsze pamiętam i fajnie, żeby wracali po prostu do mnie, przychodzili tak pogadać. Zawsze można po prostu przyjechać do mnie na kawę, bo mamy fajną, pyszną kawę w lokalu.
Słuchajcie, to zapraszamy was bardzo serdecznie na ulicę Słowackiego 12, przepraszam, Słowackiego 12 w Katowicach, KOSS 89.
12.
Kseniia wtedy <clears throat> poda wam kawę, porozmawia, zapyta co u was.
Z ciastkami.
Z ciastkami do tego. Nie, no to bardziej tego reklamować nie trzeba, ale przede wszystkim o to was proszę, też zapytajcie czasem, co u niej, dobrze? How I Met Your Client, Łukasz Gamrot, Kseniia Kitral, moim gościem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.